Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam osoby z poznaku Skorpiona dla Was na czytanie na styczeń. Pamiętajcie tylko jedno, to jest czytanie do piątego lutego, ale już karty będą mogły pokazywać sytuację, która się zadzieje też i w lutym lub będzie już właśnie pod koniec stycznia. Więc co, zaczynamy czytanie Skorpiona, zobaczymy, co do Was idzie. I teraz tak, na sytuacji Skorpiony tutaj uważajcie, bo będziecie mieć do czynienia z osobą, która jest taka powściągliwa, tak? Ktoś z rodziny, to jest raz. Nie dajcie się wwieść jakąś taką w rozmowę, która was kuźwa, znów jedno i to samo. Z takich rzeczy. Tutaj nie wchodźcie, dajcie sobie na luz. Karty pokazują tutaj, że ktoś będzie miał jakiś zabieg związany z żołądkiem, ale też chodzi, że co niektóre skorpiony możecie mieć teraz bóle żołądka, jelitówkę i z takich innych rzeczy. Karty pokazują tutaj, żebyście zwrócili uwagę, możliwe, że to dotyczy tej osoby. Jest to osoba bardzo samotna, mężczyzna bardzo taki owłosiany, trzyma tak ręce i tak na nogę, kochani. Tutaj karty sugerują, że będziesz musiał podjąć decyzję ty lub ktoś możliwe z twojej, z twoich bliskich. Możliwe, że tutaj jest ktoś ubezwłasnowolniony, ktoś nie może wyjść i tak dalej. Tu jakąś decyzję. Pamiętaj, nie, po, nie, po, nie pochopnie e, zada, bierz, podejmuj decyzję. E, tutaj masz, żebyś nic też nie dopisywał, nic tam jeszcze coś tam nie dodawał, dlatego że będziesz miał wtedy problemy, tak? Z takich rzeczy. Tutaj nic nie robić. Druga rzecz jest taka, jakieś pieniądze, prezent. No prezenty idą, bo tutaj są urodzinowo, ale do pięciu tysięcy, albo to jest pięćset złotych, ale bardziej widzę tutaj podwójne tego do pięciuset złotych, możliwe, że jakieś wyrównanie i dlatego tak jest, tu do kogoś idą pieniądze. Nie wchodzić, ani nie pisać es em es-a, wiadomości czy cokolwiek do osoby, która powie, ja chcę być z tobą, albo wejdę z tobą w jakiś taki układ, jeżeli chodzi o pracę, czy o cokolwiek. Jest to osoba, która ma wszelkie możliwości, ale nie potrafi tego sprzedać. Więc tutaj nie wchodzić, bo to jest osoba, która was wykorzysta, a potem będzie szukała, no, żeby ktoś inny to sprzedał, jakoś zrobił reklamę, czy cokolwiek. To są różne dziedziny, tak? Więc tutaj e, uwaga, coś jest z dłonią, związane z dłonią e, serduszka. Możliwe, że jakieś dochody przychodzą z tego samego źródła, tylko na przykład mąż, żona, czyli jakieś emerytury, nie emerytury, ale też i na przykład mąż, y, dziecko, czy no wiecie, załatwianie takiej sytuacji związane z pieniędzmi, ale i pieniądze z takiej instytucji dostania gdzieś. No to jest z jednej i z drugiej strony. Dwie osoby z jednego źródła korzystają, coś z takich rzeczy. Teraz tak, związki. I tutaj się zaczyna troszeczkę bałagan, bo to jest może dla jednej osoby, a możliwe dla paru osób, które mają podobne sytuacje. Czaruś, jak cudownie to brzmi. Jest to osoba, która nie przyznaje się do błędów. Jest to osoba, która powie, to jest twoja wina, ty jesteś wina, ty powinnaś przeprosić, ty to i tam, i, i tam dalej. Jest to związane też i z kartą siły, więc tutaj powiem, ja jeżeli któraś kobieta mi powie, kurczę, powinnam, bo ja to, bo ja może on ma rację, to powiem ci tylko jedno. Nie ma on racji. Jest to osoba, która jest manipulantem, ma swoje ego. Chce po prostu, no jak to mam powiedzieć, trzyma pieska na smyczy, puści pieska tego i po prostu, aha, nie przyszła na czas, no to kara będzie. Tutaj jest osoba, która rzuca winę tylko na, na, na ciebie, że to jest tylko twoja tego. Jest to manipulant, jest to osoba, która i tak, i tak będzie sama, jest to osoba, która znajdzie sobie za rok, za dwa do... Zawsze mówię, takie związki trwają cztery lata. Już po, tych, po tym jest jazda, więc po, przed czwórką, więc no daleko nie będzie. To są osoby, które, znaczy to są osoby, to jest osoba, która, no ja bym z taką nie wytrzymała, która nie, nie potrafi przyjąć krytyki. O, to jest raz. Teraz tak, no to są też i e, omdlenia, ale teraz jakieś zabiegi mogą być, e, zabieg albo tego, no to tutaj jest pokazany, tak? Tutaj możliwe, że znajdziecie dobro, dobrą osobę, która Was pokieruje, jeżeli chodzi o zdrowie, tak? Osoba, która um, dacie jej wszystkie informacje, to ona, no, jeżeli chodzi o zdrowie, pomoże, tak? Impreza się pokazuje, nie wiem, to są imprezy takie urodzinowe i, i z takich tych, kochani, ale jest tutaj wróg. I teraz nie wiem, bo tutaj muszę połączyć różne wskazówki. To jest wróg przy imprezie, to jest wróg, że jak chcecie na przykład umyć okno i się weźmiecie, gdzieś was potem przewieje, bo jest to związane z metalem. To jest wróg, że kurczę, weźmiecie coś, co lubicie i nagle pokroicie i się mocno skaleczycie. To jest wróg mm, nawet i wasze lęki. Więc tutaj, no powiem szczerze, możecie nie dostrzegać takiej radości, powiem, powiem szczerze, albo no Jak to, bo to skorpiony są, to są kuźwa, skorpiony to jest... Słuchajcie, ja wam powiem wprost, tutaj bardziej chodzi o kobietę. Kobieta możliwe czuje się bardzo y, samotna i jest to wróg związany y, z, z cieniem, y, swoimi wizjami, tak mogę powiedzieć, bo jest tu i kapłanka, i, i księżyc, więc tutaj już bym na to, ale też możecie sny takie dostawać, wiecie, nie słuchać czasem na przykład osoby, która wam powie, daj, ja ci zrobię rytuał jakiś tamtego, bo to może się dla was możliwe te, ja nie, nie wiem, bo ja tak, takich tych nie, nie, nie uważam, żeby robić, ale możliwe, że to jest też i przyczyną, że w waszej głowie się tego, bo jesteście znakiem wodnym, intuicję macie, a nie potraficie z niej troszeczkę korzystać. Albo nie potraficie, albo nie chcecie, albo się boicie. To tutaj to każdy niech sobie weźmie tak do, do siebie. Więc ym, jakieś lęki, jakiś strach możecie mieć. Wobec waszego domu e, jest kobieta, która przyjdzie do was, będzie jakieś mm, informacje chciała. Jest to osoba, która lubi płaszcze, szale i tak robi. Uważajcie, jest to osoba, która jest waszym wrogiem. Tu i z kart cygańskich wam wychodzą, że idą do was pieniądze i jakieś prezenty. Tutaj możliwe, że ktoś rozłoży coś na stole, jakieś fajne upominki, albo chodzi właśnie e, związane poczęstunek, tak, z takich rzeczy. I możliwe, że przy tym poczęstunku ktoś będzie, kto będzie tak robił tym szalem i też będzie to wróg. Bo macie też i trzy kielichy. I to są imprezy, przyjęcia i takie też są to pozytywne karty, ale nie wiemy, co jest w tych kielichach. Teraz tak, osoba, która się dosiądzie, i to jest na tysiąc procent, osoba, która się dosiądzie, jest osobą nieżyczliwą. I teraz jest pytanie, ktoś powie, no kuźwa, mój mąż się dosiadł, <laughs> wiecie o co, albo córcia się dosiadła. To nie. To chodzi, będą dwie osoby, które będą obce, albo dwie przyjaciółki, dwie osoby, które nagle coś potrzebują od, od was, ale też ktoś, kto przyszedł z jednego klanu, czyli jedna rodzina jest i przyszedł, nie wiem, siostra z mężem i tam na przykład jej teściowa, i która się ostatnio dosiądzie, albo tam tego, no to na nią zwróćcie uwagę, bo wy możecie się fajnie dogadywać, a ta kuźwa będzie obserwować i jakieś ploty potem zrobi. Więc tutaj uwaga, wiadomość idzie od mężczyzny. Mężczyzna możliwe jest bardzo sztywny, a jest to mężczyzna, który <clears throat> albo Nuci sobie tą jaką, jakąś waszą melodię albo muzykę, albo wy możecie słuchać melodię, muzykę z nim e, związaną, tak? Teraz tak, tutaj są zabiegi, jest to związane, no, tam gdzie jest troszeczkę woda, to są, no, ja mówię, czym usta, czyli zęby, zdjęcia z, związane z tym, z, ze szczęką, kochani, ale to są też i badania e, ucha. Przy jakiejś imprezie, jeżeli chodzi o imprezę, e, kochani, z pracy czy cokolwiek, to tutaj nie liczcie na luksus czy cokolwiek ze znajomymi, no ktoś Wam zagra troszeczkę na nerwach. Karty pokazują tutaj, że jakaś kobieta z znaku bliźnięta, waga, wodnik, ale niekoniecznie możliwe, że jest to kobieta, która dużo też i gada. Będziesz miała rozmowę z kobietą, kobieta, która no jest super kobietą, ale ma też i czarnowictwo, to no mówię ci, to tutaj jakaś z nią sytuacja będzie. Rozmowa no nie będzie się tak kleić, taka, no znaki powietrza będą chcieli po prostu mm, szybko zakończyć, ale teraz ktoś powie, złoty tarot, ale to jest dla Skorpiona, ale ty możesz mieć, pamiętajcie, ascendent mówi o was. Nie to, że wy się urodziliście jako skorpiony. To jest to, co jest w słońcu, to jest to, co się dzieje teraz w, w dzień. Więc to na to zwróćcie uwagę. Czyli możecie, kurczę, a faktycznie ona jest tym i ona z tą, z tą cały czas gada, aha. Wiecie, wiecie o co chodzi? I wtedy jesteście w stanie iść tak do przodu, kochani, i analizować każde czytanie, czy każde słowo, albo każde wydarzenie, co z, i, i no, co z czym się je i połączyć. To jest coś pięknego. Teraz tak, dwóch mężczyzn możliwe, czy to jest, kurczę, czy to jest w pracy, ale widzę dwóch mężczyzn, którzy dostaną ofertę. Ofertę i możliwe kogoś przywróci, jeden mężczyzna kogoś przywróci do pracy. Z takich rzeczy. Druga rzecz jest taka, powróci osoba, z którą pracowaliście. Jest to osoba młoda, e, kochani, ale kuźwa z niego nie ma pożytku. Żadnego. I możliwe jest to też i prawiczek. Więc tutaj taka osoba powróci. Jest to osoba związana z pracowością. Chodzi o, o pracę. Jest to osoba, która ma klapki na oczach, mało może mówić. Dla niego się liczy tylko sfera materialna. Możliwe, że robi właśnie przy zieleni, związane też i z zielenią, tak? Tutaj jest jakaś kobieta, która tęskni, możliwe rozmyślasz na temat pana przygody, to ja ci powiem, on się dobrze bawi. To jest osoba, która rozkochuje i tutaj na tą osobę, no, nie traktuj na razie poważnie. Widzę mężczyznę, który się odciął. Jest to mężczyzna, który był nie do końca uczciwy. E, dziwny taki strój możliwe, no strój albo dziwny ubiór, jeżeli chodzi o mężczyznę takiego U U U. Tutaj uważajcie, kobiety, jest to mężczyzna, który możliwe z waszą przyjaciółką lub panowie, twój kolega dobry, no twoją znajomą, dobrą, no nie wiem, nawet i twoją dziewczynę może bajerować, tak? No, więc albo, no, no tutaj musimy, są dwóch mężczyzn, tutaj bym y, po prostu uważała. Ale jeden pan może się dowiedzieć, że jest jakaś kobieta, która wróży lub chodzi o wróżenie. Chodzi o wróżenie. Mhm. Będziecie w jakiejś kolejce i w tej kolejce, no to są dwie kobiety, mogę powiedzieć. I będzie dwóch pa panów. Dwóch panów, dwie kobiety lub dwie pary, też tak mogę powiedzieć. Więc tutaj uwaga, ktoś będzie, e, albo będzie ślisko, albo będzie chodziło, e, że ktoś będzie szedł o lasce, wózek prowadził, coś jest związane z drogą, z chodnikiem. Tutaj bym uważała, żeby się nie poślizgnąć, ale też ktoś może być rozebrany, albo będzie potrzebował okrycia, albo chodzi o ciuchy, coś, coś z tego, dlatego że to jest też i maszyna do szycia, razem z tym połączone, czyli para, rodzina, but, buty. Kochani, możliwe, że komuś się przyśnią buty, albo coś będzie związane z butem. Patrzcie, co niektóre osoby związane z butem, z butem, z butami. Możliwe, że ktoś będzie miał rozwalone czy cokolwiek, coś, albo będzie jakiś powrót, albo coś jest schowane z butami, albo zwracać uwagę na buty, kto do Was przychodzi, z takich rzeczy. Tu bym, skorpiony, była no bardzo ostrożna. I jakieś pieniądze, które mieliście odłożone gdzieś tam, tego będziecie wybierać, ale też y, możecie znaleźć y, pieniążki jakieś w szafce, gdzieś tam, gdzie, gdzie kochani, y, trzymaliście, a zapomnieliście, tak? Gdzieś nagłe y, serca y, pieniążki. Teraz tak, przez jakąś starszą kobietę, y, kochani, ktoś ma jakieś nieprzyjemności, możliwe, że jakaś izolacja. To jest też i babcia, która, nie wiem, wnuczek, syn chowa, znaczy chowa, siedzi, e, kochani, albo ktoś się nie może, no, opieka, chodzi o opiekę, więc tutaj ktoś e, No, kogoś nie ma albo nie będzie przy jakiejś obiecie, kobiecie starszej. To jest raz. Z drugiej strony muszę powiedzieć, że tutaj te kłopoty, które macie, to chodzi o kobietę starszą. Ale też mogę powiedzieć tak, że y, to jest osoba, która Wam też dobrze doradzi. Więc tutaj y, ktoś możliwe Was będzie chciał podpierdzielić do kogoś, do szefa, do dyrekcji, to idź do tej kobiety. Możliwe, że ona Ci udzieli mądrej rady lub też coś się dowiesz. A dlaczego? Dlatego, że tu już jest olśnienie, a tutaj mamy y, kapłankę. Tutaj mamy, wychodzi na światło dzienne, więc tutaj dla niektórych możecie dostać serca właśnie olśnienie. Możliwe, że ktoś Wam coś powie i nagle taki przebłysk dostaniecie. To sąd ostateczny jest to związane z rodziną, ale nie tylko. Będzie chodziło też o, o ktoś powie, no co, rodzina, ale, ale ja to widzę też w innych. Ktoś może pracować dla jakiejś rodziny, ktoś się do kogoś tam nagle jakąś rodzinę poznał fajną i są jakieś fajne relacje, a ktoś nagle dostaje przebłysku, kurczę, to i tamto. Wiecie, o co chodzi, to są różne sytuacje, a jest związane z magiem. Więc tutaj jakbym i bawół jeszcze jest związany, no mówcie mi, z ziemią. Ziemia jest związana teraz z gwiazdą piątką, no to uważajcie, żeby ktoś was nie wycyskał materialnie, albo możecie poznać kogoś, to może powiedzieć, a gdzie pracujesz? A pracujesz gdzieś, a, a co masz? I takie tak będzie się dopytywał. Nie wchodzić. Nawet jeżeli ktoś was poprosi, żebyście coś przepisali komuś, bo tutaj jest, e, to jest, to jest też policjant, to jest notariusz, to jest ktoś, kto jest tego. No to tutaj uwaga, nie robimy nic, nie robimy. Ale to jest też, że ktoś się dowie, że dostanie jakieś pieniądze na jakiś temat, pieniądze związane z czymś, że ktoś komuś chce przypisać, ale ta część będzie, to wszystko będzie je drugiego syna, czy drugiej osoby. No coś jest z majątkiem. Więc tutaj y, też skorpiony musicie patrzeć. Ja bym łączyła to wszystko też tak całość, dlatego że piątka jest związana nie tylko z chorobami, ale to dotyczy osoby choro- związanej z chorobami, czyli ktoś już jest starszy, nie może. Wiecie, o co chodzi. To nie jest, że ktoś jest chory i bo, bo chory, bo już koniec. Nie, nie mam siły, jestem schorowana. I no i to są takie różne te. A bawół jest no, znakiem ziemskim, więc tutaj chodzi o ciało, o kwestie kochani, pieniężne i inne te, więc tutaj w tym miesiącu musicie uważać. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam życzę przede wszystkim dużo zdrówka, szczęścia i wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Ja Wam życzę z całego serca. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.